Także rotunda, rotunda, centrum Warszawy, rotunda, rotunda, centrum katolickiej Polski, a dzisiaj dwudziestego drugiego kwietnia, już po waszych papieskich świętach, Matka Boska pokazywana z dzieciątkiem Jezus, Matka Boska wasza. Bardzo wierzycie, oni się bardzo wstydzą przyznać do religii katolickiej swej tutaj, jako Polacy katolicy, żebracy do mszalnej chodzonej tacy, papieskiej, rzymsko-łacińskiej, Matki Boskiej, Ostrobramskiej swej, bardzo wstydzą się przyznać do papieża, bardzo się do mszy swej przyznać wstydzą, a powinni chodzić na te msze, ja dlatego ich wysyłam, żebyście wrócili na te swoje msze papieskie, do tej swej Matki Boskiej Ostrobramskiej, swej częstochowskiej właśnie, rzymskiej, łacińskiej, aby nie krymskiej, Pałac, proszę Państwa, Kultury Stalina i Lenina. Pozdrawiamy tutaj z Marszałkowskiej, gdzie w Carrefourku byłam nawet pod Marszałkowską. I tak jak mówię, że ta jeden z tych ochroniarzy, dziadyga katolicka młoda, wyszła, bo chciała tam pokopcić pety. Ja mówię, od kiedy to ochroniarze tutaj w Warszawie kopcą pety? Przecież was, żebracy, okradną, Rumunka przyjdzie, dziesięć piw nabierze, na skrobie, na skrobie tych kodów poucieka. I co? Także proszę Państwa, ten baran katolicki, jako cygano żydodziadogad, spojrzał się tak od dołu do góry, a ja wyszłam drugim sklepem przez te ciuchy, proszę Państwa, które są. Zapraszamy do Warszawy.